Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz, więc słuchajcie, dzisiaj szykuje nam się bardzo fajny odcinek. Tutaj wszedłem w nową pozycję, zaraz wam wszystko opiszę, jaki mamy potencjał na to, jak daleko możemy tutaj dojść, dlaczego w ogóle się zdecydowałem, żeby w tą pozycję wejść. Mam tutaj dla was dużo nowych i fajnych update'ów, także no myślę, że ten filmik wam się spodoba. Jeżeli tego kanału jeszcze nie subskrybujecie, to polecam to zrobić w tej chwili. Ja tutaj skupiam się na takiej analizie długoterminowej rynku, ale też często daję update'y, żebyście byli na bieżąco, oraz też czasem opisuję właśnie, w jakie coiny sobie teraz realnie ja kupuję. To nie są tam żadne materiały sponsorowane, tylko też zawsze się do tego stosuję. Także jak chcesz być na bieżąco, to tam poniżej masz przycisk subskrybuj. I jeszcze na samym wstępie to słuchajcie, znowu tutaj u nas na Discordzie Dawidek, kolejne plus 20% do ceny, plus 8 do ceny. Wczoraj to było, tak naprawdę to jest tutaj nasz trader, który jest tu już z nami od 3 miesięcy i on niemalże w ogóle się nie myli. W sensie na przestrzeni 3 miesięcy miał może jakiś jeden albo dwa nieudane trady z kilkudziesięciu i tutaj jak też zobaczycie sobie po emotkach, no to ludzie go naprawdę kochają. I teraz jak sobie przejdziemy do rezultaty VIP, to tutaj są właśnie rezultaty ludzi, którzy między innymi tutaj grają z Dawidkiem. Bardzo dobra robota. No i dostęp, tak, do tej zakładki VIP możecie mieć totalnie za darmo. Jedyne co musisz zrobić, to po prostu tutaj dołączyć ode mnie na Bybita z linku w opisie. Bybit to jest absolutnie najlepsza giełda według mnie, najniższe prowizje ma, no i polecam ją, tak, jestem partnerem, ale dlatego też, że realnie wierzę w ten produkt, sam go używam i sam naprawdę kocham tą giełdę. Także jakieś wszystkie inne współprace, wiecie, sponsorowane, które mnie proponują, to zawsze je odrzucam, ale Bybita naprawdę lubię i dlatego też tutaj z nim mam tą współpracę. Więc dobra, zacznijmy sobie od początku. Tak naprawdę dzisiaj, no z samego rana o 5, bo musiałem wcześniej mega wstać, weszłem sobie w kompa po cenie tych 74. Tak naprawdę troszeczkę wyżej tutaj udało mi się wejść niestety na 74,7. Jeszcze troszeczkę tam dołożyłem na takiej tej mojej, wiecie, małej dźwigni, tak? Dla tych nowych osób, no to ja lubię te małe dźwignie, bo też mam dużo, oczywiście, wiecie, jakiś tam kryptowalut na spot, ale jeżeli chodzi o dźwignię, to raczej wolę te niskie, tak? W tych wyższych czuję się już taki bardzo niekomfortowo, tam wiecie, z każdym spadkiem jestem taki poddenerwowany, a tutaj sobie trzymam i mam wywalone, czy mi spadnie to jeszcze o 10% czy 20%, jakby I don't care, tak? No i tutaj widzicie, że już te plusy, profity takie ciągle jednak niezrealizowane, ale jednak trochę mi już tutaj zaczynają tego naszego śpiocha wynagradzać, że tak powiem, tak? Chodzi mi o Jupiter, który też polecałem, no ciągle go trzymam, żeby nie było, że już tam pokryją mu po cichaczu się z niego wyprzedaje, no i mam nadzieję, że też się wkrótce on obudzi. A dlatego stwierdziłem, żeby właśnie wejść w ogóle w tego kompa. To jest takie coś, że faktycznie pokonał on parę dni temu ten swój opór tutaj na poziomie, który był $72. Tak naprawdę ten opór już prawie od 2 lat nam się tworzył, nie? Widzicie w tym takim o prostokącie. I teraz go pokonujemy. I teraz pytanie, czy jakby pokonamy go tylko na chwilę, tak jak to było tutaj, czy już jakby Pójdziemy sobie to the moon, nie? No ja staram się tutaj faktycznie sobie zaryzykuję. Myślę, że to jest dobry czas, żeby go kupić. Plus jak też mam tutaj te moje wskaźniki, tak? To jest tutaj ten do uśredniania, który pokazuje ci, w jakich momentach dobrze kupić sobie coina. Na przykład, nie wiem, kupujesz tutaj, tak? Bo ci napisało buy, tutaj zamykasz, bo zrobiłeś 100%. No i generalnie teraz już go uśredniamy od dosyć długiego czasu, tak? Tu jest ta linia niebieska, to jest ten nasz poziom uśrednienia. No i aż tak daleko myśmy nie wyjechali, bo tak naprawdę od tej niebieskiej linii tylko się oddaliliśmy jakieś tam 30 parę procent, gdzie może wam się wydawać, że jest to dużo, ale jak sobie zwrócimy uwagę, tak, na jakieś inne coiny, samo Ethereum na przykład, no to to jest dużo, dużo wyżej. Tu już w ogóle by nam kazało tą pozycję zamknąć. Ja mam takie ustawienie, że przy 100% nam zamyka. O, dobra, zamknąłem to, ale i tak widzicie, że od tego momentu już byśmy byli 170%, tak, nie wiem, na jakimś na przykład Avaxie, od tej widzicie tutaj linii, to już by tutaj było 90%, więc już wszystkie te inne kryptowaluty już dużo bardzo odjechały, nie wiem, sam Matic na przykład 120%, także widzicie, że w porównaniu do innych kryptowalut to ten komp ciągle był taki mega ospały, no i teraz faktycznie wychodzi z tego oporu, z tego prostokątu, dlatego teraz stwierdziłem, że dobra, kupię go, no i tam no rano go kupiłem, no na razie jeszcze tam nic się nie dzieje, zobaczymy, no na razie mały plus. Więc też jak chcecie, tak, to jest drugi link w opisie, dołączcie sobie do tego mojego Telegrama, to ja tutaj często jakby dzielę się takimi swoimi, no realnymi i tak od serca jakieś tam moją daję wam opinię o rynku kryptowalut, o analizach i tak dalej, więc jak chcecie, a to polecam, żebyście sobie tutaj też tam weszli. I teraz kolejna sprawa, zanim sobie przejdziemy dalej, no to wczoraj też, tam 2 dni temu mówiłem tutaj o ten secie, że tam pakuję w niego 100 tysięcy dolarów, no i tam niektórzy mi tam zarzucali, że jest to jakaś sponsorowana reklama, że zaraz zrzucę to na moich oglądających te tokeny i tak dalej, no ale ja sam pokazywałem, że lokuję te tokeny, tak, na okres roku i nawet nie mam ich jak sprzedać. Po prostu według mnie te launchpady są po prostu bardzo fajne, jeżeli chodzi o ten okres przedhalvingowy, bo ciągle możemy mieć dużo tych tokenów się nakupić, przez to też mieć jakby większe potem alokacje w przyszłości, tak, bo jak już ten token launchpadowy urośnie na przykład razy 5, no to już będzie on za drogi, żeby sobie te alokacje tam wykupić, tak, żeby go mieć aż tyle. No i teraz na przykład wczoraj dosłownie był robiony snapshot na ten secie i jest tutaj pierwszy projekt Alvara, w którym tutaj dostałem 39 tysięcy tych tokenów alokacji, to jest około 12 tysięcy dolarów. Część już wpłaciłem, część jeszcze sobie doślę, ale jestem bardzo do tego ciekawy, tak? Bo jeżeli tak się stanie, że już jak faktycznie ta Alvara zwróci mi swój wkład przy samym TGE, czyli jakby przy tym, jak tam na początku można tylko tak sprzedać, tak, nie wiem, z 20% tokenów, to będę bardzo zadowolony i jestem ciekawy, ten listing jest chyba jakoś za tydzień. No i też mieliście z mojego linka plus 10% właśnie do tej subskrypcji, także te osoby, które kupowały, mogą mi dać znać, czy w ogóle się na to załapaliście. No i tak wiecie, jakby normalnie tutaj bym tego nie pokazywał, tych kwot czy coś, ale jakby zawsze mi ktoś tam napisze, że a coś tam naganiasz na coina, no właściwie chcę teraz tak, widzicie, mega transparentnie pokazywać, że no jak coś piszę, to we wszystko wchodzę, tak? No z tym Jupiterem tak samo, że nie urósł jeszcze, ale też go kupiłem. I na dźwigni, i na spocie. Znacie ten mój wykres tutaj tego Ethereum. Zaraz będzie nowa rzecz, którą chcę jeszcze dokończyć tak dla przypomnienia dla nowych osób, bo zawsze w każdym filmiku są nowe osoby. Mówię jak głupi od dawna, że gdzieś jakby w stosunku, tak, Ethereum do Bitcoina, gdzieś te 27 miesięcy po ATH jest nasze all-time low. I to było tak samo, tak, 26 miesięcy. I faktycznie patrzcie, jak tutaj myśmy wypompowali, już teraz zmienię na świece jednodniowe. Wywaliło nas tutaj mega fajnie, bo tak naprawdę 25% prawie, tak? To jest to, że w ostatnim czasie, w tym czasie 2 miesięcy, Ethereum wzrosło o 25% jakby bardziej od samego wzrostu Bitcoina. No i za niedługo mamy bardzo fajną rzecz, bo jest ten Decan Update. On jest w połowie marca i tak naprawdę ja tutaj też, na samym Twitterze, tak, napisałem jeszcze o tym już dawno temu, dlaczego w ogóle ten 24 rok to jest rok Ethereum. No i właśnie jako tutaj ten punkt pierwszy to był ten Dencun Update, potem maj, czerwiec, lipiec, akceptacja ETF Ethereum Spot, no i też halving, tak? Także wtedy on był jeszcze ten miesiąc temu po 2200, no i tam mówiłem, że to jest promocja i ten post nawet zrobił bardzo fajne zasięgi, więc no, pierwszy z tych, ten Dencun Update, tak? Bardzo ważny update, przeczytajcie sobie, o co w tym chodzi, generalnie zostaną tam zmniejszone prowizje, szybsza sieć i tak dalej, i tak dalej, jakby, no, bardzo ważny update, na którego po prostu się długo czeka. On jest gdzieś tutaj, tak? No i jak sobie znowu pociągniemy FIBę od tego momentu, w sensie od momentu tutaj tego naszego jakby tej górki, no to zobaczymy, że taki pierwszy, ważniejszy opór jest gdzieś w okolicach tego 0,067. Tak? I teraz co to w ogóle jest? Bo też dużo osób chyba tego nie rozumie, no bo jak jesteśmy teraz na wykresie Ethereum do Bitcoina, no to co to są te dziwne numerki? No to jest to, że teraz tak, na przykład jak jest, nie wiem, Bitcoin po 51 700, no to jak sobie pomnożymy te właśnie numerki razy 0,078, to otrzymamy cenę, że jeżeli Bitcoin tak będzie ciągle za te 51 700, no to Ethereum już nie będzie kosztować tyle, ile kosztuje, tylko będzie kosztować 3,5 tysiąca, co nie? Bitcoin się nie musi ruszyć, Ethereum po prostu samo wzrośnie. Także tak to wygląda. No i faktycznie potencjalnie za te parę tygodni ja ciągle widzę, że możemy iść jeszcze na tym Ethereum jeszcze wyżej. I tutaj nawet dzisiaj pisał Mike na naszej takiej zamkniętej społeczności areny tradingu. W ogóle nabór do niej będzie jakoś pewnie znowu wznowiony za kilka tygodni. Tylko go otwieramy dosłownie parę razy w roku. Chcemy, żeby ta grupa była taka bardzo unikatowa i żeby tutaj taką faktycznie same dobre informacje dawać. Więc na razie jeszcze jest zamknięty nabór, ale będzie otwarty. No, ale generalnie Mike to jest taki trader, który zajął top drugie miejsce na światowym turnieju z OKEX-a i tutaj nam daje bardzo fajne informacje. I on pisze tak samo, tak, że jeden breakout i Ethereum poleci do 3,5 tysiąca, tam będzie on realizować swoje pierwsze zyski zgodnie z założonym planem, tak. Jeszcze nie zaczęła się żadna mocna shillerka, a Ethereum już kręci dobre wyniki, tak. I ja też to widzę, że Jacyś influencerzy zagraniczni, jakby w ogóle na tym naprawdę tak na Twitterze się o tym nie pisze, że jakiś tam Ethereum, jakiś tam ten update, jakiś tam wzrost, jakby każdy ma to w dupie i dlatego też polecałem właśnie Ethereum, jak jeszcze miesiąc temu, 2 miesiące temu, jakby sami mi przyznacie, że ten wykres tutaj, żeby ten rok drugi to rok Ethereum, o tym mówię już tak naprawdę od 3-4 miesięcy, tak, żeby tutaj się w to ładować, będzie robił po prostu Ethereum lepsze wyniki niż sam Bitcoin, będąc tak samo bezpieczną kryptowalutą, więc no właśnie teraz mamy tego efekty, tak, kto zarobił, ten zarobił, ale ci, co też się spóźnili, no to ciągle według mnie to jest dobry moment, no bo cały rok to będzie rok po prostu lepszy od Bitcoina, tak, jeżeli chodzi o Ethereum, więc tym bardziej, że jeszcze ta mocna shillerka się nie zaczęła z jakichś tam dużych kont zagranicznych, także myślę, że to jest ciągle dobry moment, żeby sobie w te Ethereum wejść. Tym bardziej, że jak oddalimy wykres, to i tak widzimy, że okej, poszliśmy troszeczkę w górę, ale i tak jeszcze jesteśmy bardziej na dole niż tam gdzieś u góry, co nie? Więc jakby ciągle to jest dobry czas. Jeżeli faktycznie tak, chcesz się stać teraz lepszym traderem, tutaj mieć większą wiedzę na te tematy też, o których mówię w filmach i mniej tracić, a więcej zarabiać, no to myśmy stworzyli taki też darmowy kurs dla ciebie. Przez całą bessę go robiliśmy tam, wydaliśmy na to z 50 tysięcy złotych, żeby był fajny. Też UX-owo jest to fajnie zrobione, żeby tutaj nikt się nie pomylił i nic mu się nie pomieszało. Tak to wygląda, ja tutaj też parę lekcji robiłem. W skład tego również oprócz kursu, tak, dostajesz takiego swojego dedykowanego asystenta kontakt, z którym zawsze możesz się porozumieć, jak masz jakiś problem, społeczność na Discordzie. Co drugi dzień mamy live'y w ogóle tradingowe z Subę, którego ludzie bardzo lubią, to jest też taki nasz trader. Także to wszystko masz za darmo i też jedynym wymogiem jest właśnie rejestracja na giełdzie Bybit z tego mojego linka poniżej. I oprócz tego, tak, że będziesz miał dostęp do tych wszystkich benefitów, czyli do tej akademii, to również masz dostęp do moich wskaźników, masz comiesięczny airdrop, masz właśnie VIP-a na Discordzie, turnieje oraz od samego Bybita masz też do 30 tysięcy dolarów depozytu na start, więc po prostu dają ci też pieniądze za darmo. Oczywiście musisz płacić tutaj dużą sumę, ale te niższe progi są o wiele bardziej obiecujące, więc tak czy siak coś tutaj fajnego dostaniesz. I teraz może przejdźmy sobie do Total Market Capu, no bo co może dziać się w tych kolejnych tygodniach? Stali widzowie pewnie wiedzą, że ja też czekam na zamknięcie tej świecy lutowej. Jestem ciekawy, czy tutaj żadnego szybkiego spadku nie będzie. Mam nadzieję, że nie. Myślę, że nie. Raczej jestem taki, wiecie, też po filmach, po tych postach na Telegramie jestem bardzo teraz prowzrostowy, no bo też nie ma co być na siłę niedźwiedzim, skoro za 2 miesiące tak naprawdę, za niecałe 2 miesiące mamy halving. Jak teraz sobie porównamy tak naprawdę to, co się dzieje z tym, co się działo cykl temu, no to widzimy, że od naszego, tak, dołka cyklu, które teraz było tam na tych 15,5 tysiącach, no to te 28 tygodni, które się wydarzyły, teraz były tak naprawdę dużo bardziej rozłożone w czasie, jakby te wzrosty nie były w ogóle takie dynamiczne, jak to miało miejsce cykl temu. No bo patrzcie, nie? Tutaj był dołek i już w 28 tygodni zrobiliśmy tam masakryczną ilość procent. Teraz to jest, widzicie, total market cap, tak? Ale i tak Cały total market cap podniósł się, czy jakby wszystkie tam krypto o 240%, gdzie teraz było to po prostu raptem 40, tak? Okej, to jest dużo większa liczba, bo już jesteśmy wyżej, ale i tak te wzrosty były takie o wiele bardziej, wiecie, łagodne, skumulowane i po prostu rozłożone w czasie. I teraz jak sobie zaznaczymy, tak, na mapie powiedzmy, ten tutaj nowy rok, i tak samo jak to było tutaj, no to widzimy, że tutaj też były jakieś agresywne bardzo wzrosty, no i ten przedhalvingowy spadek, którego tak każdy się spodziewa. Ja nie wiem, czy to też nie byłoby takie ciekawe, jeżeli faktycznie ten spadek zacząłby się dopiero po halvingu, czyli wiecie, znowu jest takie wydarzenie sell the news, tak, że każdy czeka, tak samo jak było z tymi ETF-ami, tak, każdy czeka na ETF-y, ETF-y wchodzą, ulica się ładuje, o tutaj ETF-y wchodzą i w kolejnych tygodniach mamy spadek o 21%. Tak samo też w sumie jak te spadki były na przestrzeni tego roku, że większa wartość tutaj tych spadków nie była, tylko te do tych 22%. Ale też generalnie to, co chciałem wam pokazać, to to, że tak naprawdę i tak do końca tego roku, gdzieś mniej więcej, mamy czas, żeby sobie ciągle po dobrych, no oczywiście już wyższych, tak, wszystko urosło, ale ciągle po dobrych cenach skupować nasze ulubione kryptowaluty, no bo patrzcie, co się dzieje w tym ostatnim trzecim roku cyklu, tak, tutaj kończymy rok, odpala się nam ten rok trzeci, tak, ten ostatni rok cyklu, tak było tutaj, tutaj, ten taki najbardziej dynamiczny, jeżeli chodzi o wzrosty i mamy pyk, nie? Tak naprawdę w ciągu ilu? W ciągu 6 miesięcy zaliczyliśmy absurdalne wzrosty, tak? Tak samo będzie też tutaj, jeżeli wierzyć cyklom. Więc pomimo tego, tak, że już na przykład, nie wiem, myślisz, że Ethereum cię odjechało, bo nie kupiłeś, bo nie słuchałeś Łukasza, może jakieś inne twoje tam krypto, w które wierzysz, tak, ci odjechało, to jeszcze nie jest za późno, no bo potem zobaczysz, co będzie się dziać. Szczególnie jeżeli sobie pójdziemy tą taką moją teorią, teraz tu nie chcę znowu zanudzać, ale że są te 18-letnie cykle na rynku nieruchomości, to idealnie łączy się właśnie ta data z pikiem, z tym szczytem cyklu na rynku kryptowalut, na rynku akcji, różnych indeksów i potem będzie jakaś tam faktycznie globalna recesja w kolejnych latach, ale to, tu widzicie, jest taki największy, najbardziej dynamiczny wzrost. Ja w to wierzę, że teraz faktycznie ten cykl będzie takim super cyklem. No a potem co robić? Potem ja pewnie sobie za część kupię nieruchomości, a za część kupię po prostu dolary w gotówce. Tutaj też macie takie fajne, o, na przestrzeni lat zwrot z inwestycji, 10 lat w stosunku do dolara amerykańskiego i tam inne waluty, tak? No i Polska na przestrzeni 10 lat w stosunku do dolara straciła 30%. No tutaj są kraje, gdzie dużo więcej straciły one, ale no sami widzicie, że generalnie też szczególnie tak w czasach kryzysów najlepiej po prostu trzymać, wydaje mi się, wtedy kapitał po prostu w dolarze, tak? No bo wszystkie inne waluty w stosunku do dolara, który jest taką naszą globalną walutą, będą i tak się osłabiać. Więc reasumując, kupiłem sobie kompa, przyszłość jest bardzo dobra, Dencun update się zbliża, tak? I powinniście sobie jeszcze kupić Ethereum, jak jeszcze tego nie zrobiliście, bo będzie grubo. O, tutaj nam ciągle rośnie komp. I tutaj też w ogóle, jeżeli chcecie być lepszymi traderami, to mam taki symulator, że powiedzmy przy waszym kapitale początkowym $1000 na win rate 60%, na dźwigni 5, przy ilości tradeów 100, na Bybicie macie 1845 dolarów zysku, gdzie na przykład na Binance przy tych samych ustawieniach mielibyście już trzykrotnie mniej. Dlatego ludziom wydaje się, że a tam każda giełda ma 100 zer po przecinku i tak naprawdę te prowizje są bardzo zbliżone. No właśnie nie, bo też zakładacie giełdę no pewnie na rok, na półtorej roku, na cały cykl i ten wybór giełdy jest ważny, tak? No bo nie będziecie tam robić jednego trade'u, tylko będziecie robić tam w przestrzeni tych lat, tych trade'ów 100, 200, 1000, tak? I potem faktycznie ta różnica jest coraz większa. A też jako, że jestem jednym z największych partnerów Bybita w Polsce, to macie jeszcze niższe prowizje niż tak naprawdę byście zrobili konto bezpośrednio na Bybicie, tak? Więc to jest bardzo fajne. Więc jak szukasz giełdy dla siebie, no według mnie po prostu, ja sam z niej korzystam tylko, no już tutaj nie będę przekonywał, po prostu według mnie jest najlepsza i tyle. No, komp nam rośnie, więc dobrze. Kto kupił, ten jest zadowolony. Dziękuję, to wszystko i powodzenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.